Jak sprawić, aby małe okno wydawało się większe? Na co zwrócić uwagę przy wyborze koloru zasłon? Jakie tkaniny są modne? Jaki karnisz wybrać? Jak obliczyć ilość tkaniny? Jaką tkaninę z jakim wzorem lepiej wybrać i czy warto to robić? Lambrekin to antytrend, czy jednak można go używać? Cześć wszystkim! Dziś odpowiem na te i wiele innych pytań. Opowiem Wam wszystko, co chcieliście wiedzieć o wyborze zasłon. Na początku, nie zwracając uwagi na kolor i wzór tkanin, porozmawiamy o rozmiarze i iluzjach wizualnych. Weźmy za przykład dwa identyczne pomieszczenia. Na jedno okno powiesimy zasłony. To dość typowy wariant, który można spotkać w wielu wnętrzach. I nie jest on najlepszy. W drugim pomieszczeniu postąpimy inaczej. Tutaj zasłony nie zasłaniają okna, a jedynie ściany. W ten sposób do pokoju wpada więcej światła słonecznego, a okna wyglądają na większe. Aby iluzja dużego okna była realistyczna, musimy ukryć jego krawędzie tkaniną zasłon. Powinny one nieco wychodzić poza okno, zasłaniając jego brzegi. Zalecam, aby zasłony miały po sześćdziesiąt centymetrów z każdej strony okna. Ale możemy pójść dalej i sprawić, aby zasłony były dłuższe, wieszając je jak najwyżej pod sufitem. Teraz okno nie tylko wygląda na większe, ale i sufit wydaje się wyższy. Zgodźcie się, że różnica w odbiorze jest ogromna. Teraz rozważmy bardziej skomplikowany przypadek, gdy między oknem a sufitem jest bardzo duża odległość. W mieszkaniach zdarzy się to rzadko, ale w domach jednorodzinnych i letniskowych jest to dość typowe. W pierwszym pomieszczeniu ponownie powiesimy zasłony w niewłaściwy sposób, a na drugim oknie zrobimy to inaczej. Tutaj nie podnosiłam zasłon aż do sufitu, ponieważ wyglądałoby to niezbyt dobrze pod względem proporcji. W takich sytuacjach karnisz należy umieścić w odległości dwudziestu do trzydziestu centymetrów od okna. Zasłony również mają po sześćdziesiąt centymetrów z każdej strony. Ale co jeśli jednak chcemy podnieść zasłony wyżej? Wygląda to nie najlepiej. Aby poprawić sytuację, dodamy roletę rzymską. Zasłania ona ścianę i górną krawędź okna. Teraz wydaje nam się, że okno stało się nie tylko szersze, ale i wyższe. Aby stworzyć taką iluzję, ważne jest, aby tkanina rolety rzymskiej była gęsta i nie przepuszczała światła. Wtedy górna krawędź okna będzie całkowicie niewidoczna.
Jednak najczęściej używamy rolet rzymskich nie w połączeniu ze zwykłymi zasłonami, ale osobno. I tutaj obowiązują te same zasady. Umieszczając roletę rzymską wyżej, zwiększamy rozmiar okna i wysokość sufitu. Ważne jest, aby odróżniać rolety rzymskie od rolet zwijanych. Rolety rzymskie składają się w fałdy, gdy otwieramy okno, podczas gdy rolety zwijane odpowiednio zwijają się w rulon. Te zasłony można stosować zarówno osobno, jak i parami. W takim przypadku jedna zasłona będzie półprzezroczysta, jak firana, a druga gęsta, aby stworzyć efekt blackout. Można też mieć jedną zasłonę pełniącą czysto dekoracyjną funkcję, zasłaniającą część ściany, a druga będzie już przeznaczona do łagodzenia światła słonecznego. Teraz porozmawiamy o ilości tkanin i długości zasłon w stosunku do podłogi. Aby obliczyć, ile materiału potrzebujesz na jedną zasłonę w szerokości, weź połowę szerokości okna, dodaj do niej wystającą część karnisza na ścianie, a następnie pomnóż otrzymany rozmiar przez współczynnik, który uwzględnia fałdy, i dodaj zapas materiału na podłożenie. Współczynnik marszczenia, przez który mnożymy długość karnisza, zależy od typu fałd. Dla zasłon na pętlach współczynnik wynosi jeden i pół do dwa, dla zasłon na oczkach lub standardowej taśmy żakardowej dwa. Dla taśmy, która tworzy fałdy w kształcie ołówka, współczynnik wynosi dwa i pół, a dla potrójnych fałd także dwa i pół. Przy obliczaniu długości zasłony musimy wziąć pod uwagę, jak ona styka się z podłogą. Krótkie zasłony wyglądają najmniej korzystnie. Jedyną zaletą tego wariantu jest łatwość w sprzątaniu. O wiele lepiej w aranżacji wnętrza będzie wyglądać opcja, w której zasłony dosłownie o jeden centymetr nie sięgają do podłogi. Jest to również praktyczne, ale jeszcze bardziej estetyczne. Najtrudniejszym do wykonania wariantem jest sytuacja, gdy zasłony dokładnie sięgają do podłogi lub lekko jej dotykają. Uważam, że wizualnie jest to bardziej udany wybór, ale mogą pojawić się obiekcje dotyczące kurzu i czystości prania. Następnym wariantem długości są fałdy łamane na dole zasłony, które tworzą się dzięki niewielkiemu zwiększeniu długości. Aby uzyskać ten wariant, musisz dodać jeden do dwóch centymetrów do długości zasłon. Kolejną opcją są zasłony leżące na podłodze. Uważam, że optymalnym rozmiarem dla tego wariantu jest dodanie pięciu do siedmiu centymetrów. Ta opcja wywołuje zazwyczaj największą ilość sporów. Opinie dzielą się na dwa obozy. Niektórzy mówią, że to jest nie tylko nieestetyczne, ale i bardzo niewygodne. Takie zasłony trzeba często prać, robot odkurzacz sobie z nimi nie radzi, wszyscy na nie wchodzą i tak dalej.
Inni ludzie twierdzą, że nie mają żadnych problemów, zasłony po prostu kładą na parapecie, nikt na nie nie wchodzi, a pranie nie jest konieczne. Nie upieram się przy żadnej opcji, dla mnie to jest po prostu piękne rozwiązanie. A to, jak bardzo Twoje zasłony będą się brudzić, zależy od wybranego rodzaju tkaniny. To, czy na nie stąpasz, zależy od układu mebli i ruchu w pokoju. Oczywiście są także naprawdę ekstremalne opcje, gdzie duży kawał materiału leży na podłodze. To już naprawdę przesada. A teraz przejdźmy do najciekawszej części – wyboru tkaniny oraz tego, czego zdecydowanie należy unikać. Chodzi o syntetyczne tkaniny z połyskiem. Mogą one sprawiać wrażenia luksusowych, ale w rzeczywistości upraszczają wnętrze. Lepiej wybierać materiały z naturalnych włókien albo syntetyki, które je naśladują. Kolejnym ważnym pytaniem jest wybór koloru. Najprostszą opcją jest dopasowanie zasłon do koloru ścian. Bez względu na styl wnętrza, taki wybór zawsze będzie udany. Z takimi zasłonami nie ryzykujesz. Drugą, również prostą opcją jest wybór tkaniny w odcieniu o kilka tonów ciemniejszym od koloru ścian. Teraz porozmawiajmy o lambrekinach. Lambrekiny pojawiły się już w piętnastym wieku. Początkowo były to kawałki materiału, baldachimy, które mocowano nad łóżkami, aby dekorować miejsce wypoczynku. Później te ozdoby przeniosły się na okna. W osiemnastym wieku lambrekiny zaczęły twardnieć, a nawet tworzono je z drewna, imitując łukowate zagięcia tkaniny. To są w zasadzie najstarsze przodkowie naszych domowych drewnianych karniszy sufitowych. Współczesne lambrekiny nie wyglądają modnie ani ładnie. Najczęściej po prostu psują wnętrze i wizualnie obniżają sufit, ponieważ pierwotnie zostały wymyślone właśnie w tym celu. Dlatego zdecydowanie odradzam ich używanie w aranżacji wnętrz. Firany i zasłony nie powinny zasłaniać żadnych mebli. To błąd. Jeśli planujesz zasłony od kąta do kąta na całej szerokości okna, a także w niektórych innych przypadkach, może być konieczne utworzenie wnęki. Na przykład zabudowa kuchenna nie powinna sięgać do samej ściany, a kończyć się w odległości piętnastu do dziesięciu centymetrów od niej. Mam nadzieję, że to wideo było dla Was pomocne. Jeśli tak, zostawcie lajka, zaobserwujcie ten kanał i do zobaczenia w następnym filmie.